A przełączy się na antenę.
Impreza na piętnaste urodziny serwisu Knight Rider Polska tuż, tuż.
Weszliśmy na antenę w tym momencie. Powiemy, powiedz coś.
Za mną kit, jak widać,
No i słychać mnie dobrze?
czyli tło z naszego serwisu facebookowego.
Sam siebie.
Tutaj już odlicza się czas, który pozostał do rozpoczęcia imprezy. Za mną pik i ostatnie, mam nadzieję, że ostatnie <laughs> testy.
Optymista.
Tomek na linii. No i cóż, testujemy, a już wkrótce startujemy. No i właśnie startuje. Witamy Skrybę. Knight Rider Party, piętnaste urodziny serwisu Knight Rider Polska właśnie wystartowały. Impreza trwa, tak wygląda druga część naszego studia i to jest właściwie, mogę powiedzieć, studio dowodzenia, prawda?
Wasz Facebook. Może zrobimy tak, o, to zrobimy bardziej podglądowo. E, telefon, jak ktoś do nas będzie dzwonił, będzie dzwonił tutaj. E, tu widzimy to, co się dzieje w tym momencie e, na YouTubie, kontrola. E, tu widzimy Shoutcasta, kontrola, który na serwerze, który jest w innej lokalizacji. No i tu mamy panel nadawania obrazu i dźwięku.
Dużo tego jest, a to wszystko na głowie tego jednego człowieka.
Dokładnie.
Więc łubu dubu!
I moim gardle.
<laughs>
Niech nam żyje prezes naszego klubu, niech żyje nam!
I tak to wygląda. Tak zaczęliśmy Knight Rider Party, piętnaste urodziny serwisu Knight Rider Polska. Minęła godzina siódma. Tak wygląda dzień wschodzący na Wilanowie. A tak wygląda studio, którego już nie ma. I tak zakończyła się już definitywnie historyczna impreza piętnaste urodziny serwisu Knight Rider Polska. Było naprawdę super.
Najlepsze hity lat osiemdziesiątych. Knight Rider osiemdziesiąt Party. szesnaste urodziny serwisu Knight Rider Polska. W sobotę dziewiątego stycznia o dwudziestej. Bądźcie z nami.